Tak, proszę Państwa, jesteśmy na stronie Artur myślnik Prezydent. Tu jest wiele zakładek. Jak tutaj klikniemy na przykład statystykę i przelecą te dwa, właśnie o tutaj te kwadraciki, Facebook i YouTube, na dole zobaczycie, ile jest codziennie wejść. Dzisiaj zobaczcie, ile było wejść. czterdzieści cztery akurat. A co mówi czterdzieści cztery liczba? No właśnie, co mówi czterdzieści cztery? A co wam mówi sto siódmy Szpital Wojskowy? Czy co, nie widzicie w tym w ogóle jakiegoś zbiegu okoliczności? Że właśnie prezydent Polski jest z Wałcza? Albo na przykład tutaj, powiedzcie, symbole narodowe. Nie? Klikacie i co wam wyskakuje? Przelatują kwadraciki? No tak. No i kto wam zafunduje na przykład hymn polski, jak nie ja? Jak się hymn gra i słuchacie go, to należy wstać. Więc baczność, żołnierzu. O, piękny ten sok pomarańczowy. Piękny. Wspaniale. Z narodem.
Tak. Proszę Państwa, żeby rządowi mogli się przedstawiać, kim naprawdę są, tak jak politycy, powinni sobie takie maseczki wydrukować, dziurkę zrobić na picie drinków i przede wszystkim właśnie y, przedstawiać się, kim oni są. Bo teraz przestępcy chodzą po ulicach, politycy między innymi. Wyłączmy to na chwilę, bo mi przeszkadza już ten hymn troszeczkę. Nie jestem aż takim patriotą, jak uważacie. Tylko chodzi o to, że ta wizytówka aktualnie jest warta na aukcjach w Chicago z moim podpisem czterdzieści cztery euro. Widzieliście przed chwilą, na tej stronie było czterdzieści cztery wejść. To nie są cuda. To jest po prostu fakt. Rozmawiałem z Krzysztofem Jackowskim i zgadzamy się idealnie w tych przewidywaniach, co były już w zarejestrowanej rozmowie pomiędzy Sylwestrem a chyba piętnastego stycznia, jak żeśmy rozmawiali. No i co? Sprawdza się. Wojna, wojna biologiczna, bo taka jest prawda.
Proszę, yy, kochanie, chodź. Yy, twoja, twoja muzyka.
Ja kręcę film, proszę nie przeszkadzać, bo to jest dla, dla twojego wspaniałego prezydenta Dudy, o którego uwielbiasz, bo ma kasę i klasę.
Tak. Ma klasę.
No. A Magda mówi, że ciebie interesują tylko płytki w moim zamku. <laughs> Tylko płytki granitowe i marmurowe.
A ty masz za... A ty masz zamek? A ty masz zamek?
No to jest mój zamek.
No, dla, dla mnie to nie jest zamek.
A co to jest?
Siedziba.
Siedziba czego?
Nie wiem czego.
<laughs> Danuta mi przeszkadza, ale to jest normalne. Ona, ona nie ma klasy ani kasy.
Dobrze.
<laughs> Dobranoc.
Dobranoc.
No, kontynuując tą rozmowę. Ta wizytówka. <laughs> Przepraszam, ale taka jest Danuta. Zazdrosna o wszystko, nawet jak robię programy. Ta wizytówka z moim podpisem. Normalnie składam podpis z tyłu. To jest oryginał. Z tyłu jest tutaj napisany ten podpis. czterdzieści cztery euro w aukcja, na aukcjach w Chicago. Podobno Żydzi kupują, bo oni mają kasę. Żydzi zawsze mieli i mają kasę, bo to są fachowcy, jak robić kasę. Ym, tak. Tutaj są też moje telefony. Miałem kilka telefonów ze Stanów. Yy, dostał i jeden prezydent <laughs> Trump i inni, i prezydent Duda. Prezydent Duda nie przelał mi ani złotówki, niestety. Nie wiem dlaczego. Jak dostał trzydzieści milionów, no to chociażby wpłaciłby tą symboliczną złotówkę, która tutaj jest wymieniona, ale on nic. Tylko wyłącznie postawił się w mojej osobie. Wiecie kto?
Jego przełożony. No to wiecie, kto to jest, tak? Mam dwa fantastyczne komputery. Jeden tutaj, tak? A drugi tutaj za niecałe osiem tysięcy. Omen. Nowy. Nie? Musimy go rozpakować i będziemy na nim właśnie tworzyć tą stronę, o której mówiłem w telewizji w Realu szesnastego grudnia, gdzie pani Marta ze mną właśnie robiła ten wywiad. Właśnie na tym komputerze będziemy kręcić te filmy. Tutaj mamy tą czapeczkę, w której oczywiście pan Korwin-Mikke chciał występować kiedyś, jak był, była ta pierwsza kampania jego po wielu latach w dwa tysiące piętnastym roku. No i cóż, reklamujemy Mirosławiec, bo tam niedaleko mieszkam. Wiadomo, że burmistrz Mirosławca z jego zastępcą robią dobrą sprawę. Co prawda są z Platformy, chcieliby wszystko posprzedawać, ale no niestety ludzie teraz nawet nie mają na działki budowlane, które są w ofercie. No i co zrobić, nie? Moje solarium na razie <laughs> zapakowane dokumentami, jednym komputerem z Warszawy od jednej rodziny. Tutaj też właśnie z Pojezierza przysłali mi dużo gazet. Rozmawiałem dzisiaj na ten temat z burmistrzem Timo Nemajerem. Muszę mu po prostu te wszystkie gazety, które mam z Pojezierza, dostarczyć jak najszybciej do, do, do siedziby Gemeinde, czyli do, do ratusza, ponieważ tutaj w Bad Essen jest bardzo, bardzo dużo rodzin. Bardzo dużo rodzin z Polski, a niestety Pojezierze, jak wejdziecie na pojezierze kropka com kropka p l, no to tam oni na tej stronie elektronicznej reklamują właśnie mnie jako kandydata na prezydenta Polski dwa tysiące dwudziesty piąty, bo ten rok już jest tak naprawdę załatwiony i poplątany, jak ta cała mieszanina kabli, nie? Do całej instalacji mojego biura wszystkie kable. Także tak to wszystko wygląda, nie? A to, że tak naprawdę Duda ma coś do czynienia z Korwinem, no bo się znają. Znają się już od wielu, wielu lat. Dlatego zrobiłem taką szarfę, że Korwin, Korwin powiesił sobie Dudę, nie? Dudę i tutaj od Dudy mam też szarfę z jego biura. I te znaczki też z jego biura, od fajnych dziewczyn, które tam były. I teraz też spotkałem te dziewczyny w Warszawie, jak niedawno byłem. Pozdrawiam je serdecznie. Także tak to wszystko wygląda. Niestety, żeby wygrać wybory, to też musi być trochę tych telefonów, żeby rozdać moim ludziom, którzy zbierają podpisy.
No, zobaczcie, wizytówek już jest coraz mniej. Tutaj leżą na półce. Tutaj jeszcze są stare wizytówki, trzysta, około trzystu jest, też je sprzedajemy do Stanów. Tutaj pod tymi kamieniami naturalnymi, wartymi też masę pieniędzy. Zobaczcie, jaki mam potężny kryształ górski, nie? No. Także widzicie, ile taki kryształ jest ile, ile warty, tak? Wiecie, o co chodzi. No to Mercedesem można jeździć, tak? Od Jurgena Holsta oczywiście. Zobaczcie, o, od Jurgena Holsta. Shoppingen. Można za taki kamień wyjechać normalnym Mercedesem, nie? Być może dam to dla naszego księdza w Lubnie, ale zobaczę. No, tutaj widzicie dalej wizytówki ciągną się tam aż daleko, nie? Także no cóż, tak to wszystko jest skomplikowane i no co zrobić, tak? No co zrobić? Nie mówiąc już o tych naklejkach, teraz zamówiłem dwieście sztuk od Michała Śmista z Wałcza, tak, które są naklejane właśnie o... są naklejane na moje samochody w Niemczech i w Polsce też. Na razie w Niemczech. Nie wiem, kiedy pojadę do Polski, bo podobno mają być granice zamknięte już niedługo. Już Belgia zamyka granice, Czesi, Słowacy zamykają granice. Nie, no po prostu to jest masakra, nie? To jest po prostu naprawdę masakra. No ale co zrobić? Reasumując, w moim biurze, które nadaje się do remontu, kupione od prezydenta Piły, no, no nie ma zrobionej instalacji. Teraz elektryk musi być wynajęty. Powiedział, że weźmie w granicach tysiąc pięćset złotych, nie? No to przecież wiadomo, że obciąży to potem sądownie, no burmistrza, nie burmistrza, tam prezydenta z P O, tego Głowskiego, nie? A że ma dużo kasy, to tam wyda polecenie zapłacić rachunek i cześć. Nie może się spotkać na normalną rozmowę od września tamtego roku, a chce z nim polubownie tą sprawę załatwić, no to dostanie po prostu pozew. Dlaczego na dzieci polskich sprzedał lokal, gdzie instalacja jest bez przewodów do piwnicy sprowadzona i ja nie mogę dalej się rozwijać i nie mogę tam zakładać biura w starcie na prezydenta Piły. No. A przecież wszystkim na tym zależy, żeby prezydent Piły był właśnie bezpartyjny. Właśnie bezpartyjny i nie obciążał pilon wysokimi podatkami, a na razie obciąża, zżyna pieniądze jak tylko po prostu by mógł, to wyskrobałby jeszcze dla najbiedniejszych ludzi ostatnią łyżkę smalcu ze słoika od Stokłosy. No.
To nie jest wcale takie śmieszne, to tylko taka metafora, bo naprawdę ci ludzie z Platformy są tak chytrzy, nie? Chytrzy po prostu jak ludzie spod Poznania. A znam takich wielu, oni mają wszystko wyliczone. Nawet jeżeli coś się nie opłaca o dwadzieścia groszy, niestety już to nie przejdzie, nie? Dobrze, kochani, żegnam się z wami. Wchodźcie was, proszę bardzo, na moją stronę internetową, czyli wiadomo, artur myślnik glowacki kropka p l, potem grosshandel kropka p l, potem artur myślnik glowacki kropka p l, bo tam wtedy się dowiecie, kto będzie w przyszłości prezydentem Polski. A rok dwa tysiące dwudziesty piąty jest już naprawdę niedaleko. Żegnam. I mój telefon sześćset sześćdziesiąt jeden zero trzy i cztery ósemki. Jeżeli nie ma zasięgu, to ja w Niemczech nie mam zasięgu, bo teraz mam też kupiony nowy dom w takiej odludnej miejscowości i no niestety przygotowuję się do remontu. Także potrzebuję malarzy, tynkarzy, dwóch murarzy, yy, opiekunki, bo tam jest też starsza rodzina obok. Potrzebuję trzy opiekunki za kwotę miesięcznie w granicach tysiąc osiemset euro. Na święta dostaniecie czterysta pięćdziesiąt euro za święta i Sylwestra. Dlaczego macie nie skorzystać? Naprawdę, moje filmy, które są nieraz nawet i godzinne, opłaca się oglądać do końca. I co? W związku z tym, że mam tą działalność, bo tak faktycznie jest, tutaj mogę Wam pokazać to, co jest na pieczęci mojej, bo to leci właśnie też, listy z tą pieczęcią lecą do różnych instytucji. To zapraszam Was do Niemiec, bo tu jest praca. Tu jest szesnaście procent podatku. Jeżeli panie nie przekroczą osiemnastu tysięcy w ciągu roku, nie odprowadzacie żadnego podatku, tylko trzeba odpowiednio formularze odpowiednie wypełnić do Urzędu Skarbowego, czyli do Finanzamtu. I to moje biuro Wam załatwi. Nie pobieram za to żadnych prowizji. Proszę się zgłaszać. Yy, telefony są widoczne. Niemieckie plus czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt cztery siedemdziesiąt jeden, trzydzieści dziewięćdziesiąt jeden, pięćset dwadzieścia jeden. Potem jedno do biura, co pani Ewa cały czas dyżuruje, to jest plus czterdzieści dziewięć, siedemnaście sześćdziesiąt sześć siedemset pięćdziesiąt pięć siedemdziesiąt pięćdziesiąt. No i oczywiście polski numer do biura w Polsce sześćset sześćdziesiąt jeden zero trzy i cztery ósemki. A strona mojej działalności to jest właśnie grosshandel kropka p l, czyli Grosshandel przez jedno S. Bo spróbujcie wpisać Grosshandel przez dwa S, to są same hurtownie niemieckie i są przeważnie przez D E, a tutaj jest Grosshandel kropka p l. A co oznacza Grosshandel? Proszę, otwórzcie słowniki albo znajdziecie to słowo w internecie, na przykład w goglach. Tutaj jest mój numer podatkowy, adres zamieszkania. Zapraszam na kawę i herbatę. Nie brakuje. Dziękujemy serdecznie i zapraszamy na stronę artur myślnik prezydent kropka p l.